Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare dwa. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek i kontynuujemy.
Zamknięte na kłódkę.
Zajmę się tym.
To rozetnij, co za problem.
Ghost, jak zawsze gotowy na wszystko.
Za tobą, pułkowniku.
Strzelać bez rozkazu. Klatka schodowa prowadzi na dół do wyjścia. Dołączymy do reszty, wypierdalamy stąd.
Pojazdy ewakuacyjne gotowe. Ghost podłożył ładunki, żeby ułatwić nam ucieczkę.
Johnny mi pomógł.
Ech, nie będę mówił na to John.
Uzupełnienie plecaka, wiadomo co to oznacza, nie?
I dobrze. Tylko Ghost może tak mówić.
Musimy przekroczyć spacerniak, żeby wydostać wszystkich.
Kurwa, to będzie rozpierdol. Zajął mi miejsce. No to Ghost, sorry Ghost.
Snajper dostał.
Dobry strzał, hermano!
Wiadomo. Leżeć, kurwy.
Johnny, mamy ładunek na wozie. Zdetonuj.
O, już to nie ma mamo.
O, pojazd jest zaminowany. Zdetonuj bombę.
Tak jest. Uwaga! Um, skarbie.
Doskonale, ruszajmy. Przed nami działko. Użyj detonatora do jego...
Sunąć się! No dalej, skurwysyny.
Piękny widok!
Na pewno są zdziwieni tym, że taki wpierdol zbierają, nie? A ile ja mam tu kulek, lol. Dobra, moment. Tarcza ci chuja dała.
Czysto?
Na razie tak. Rodolfo, dokąd teraz?
Przejdziemy przez budynek, po lewej.
Te cienie są pojebane.
To najemnicy, Johnny. Cholerni pozerzy. Chyba mamy chwilę spokoju. Bierz wszystko, co ci się przyda w walce, Johnny.
Będę obserwował was.
No wiadomo, ale amunicja, nie?
Wszystko gra.
Tak jest.
Pierwsze piętro!
Rusz. Musimy oczyścić klatkę.
Są za osłoną!
Leszczyki do bicia. Dobra, chyba wszyscy.
Więcej wrogów mają tarczę!
A my mamy granaty.
Giń śmietniku. Okej, on już leży. Tam kogoś macie jeszcze? No mają. Pa, taki odważny był, a teraz jak spierdala.
Musimy ich wstrząsnąć, inaczej będą nas gonić.
A to Ghost. To też nasz lol. <laughs> Co oni tu robią?
Tam jest otwarty teren, możemy zajść ich z flanki.
Musimy się przedostać przez mur.
O kurwa.
Słyszycie to?
To Price!
O kurwa, zajebiście!
Brawo i Lakieros! Jesteśmy na murze. Wejdźcie tu, a wydostaniemy was stąd, słyszeliście? Głośno i wyraźnie, Price. Idziemy do ciebie. Kto to?
To przyjaciel.
Siemano.
Ruchy! Vaqueros, idźcie na mur między wieżami! Prędko!
Miło cię widzieć, bracie.
Musicie się wspiąć! Tak jest.
Na razie czysto, ale cienie na pewno ściągają posiłki.
Sierżancie McTavish.
Dobrze cię widzieć, kapitanie.
Ghost?
Garrick, Price.
Skąd wiedziałeś?
Od Laswell.
Dała znać, gdy Shepard zszedł z łączy.
Laswell, solidna jak zawsze.
Ach, pułkowniku Vargas, to kapitan Price i sierżant Garrick.
Dzięki za wsparcie. Przyda nam się pomoc.
Gaz, Soap, Ghost, osłaniajcie, już!
No, ten mur jest zaminowany! Wysadź go! Mur zniszczony! Judy, wyślij ludzi na mury! Wspinajcie się po linach!
Cienie z wieży po prawej! Uważajcie! W wieży jest broń, to jej użyjcie!
Słodki Jezu, patrzcie na to.
Więcej pojazdów do przodu! Do granatni!
Ogień zaporowy, nasi wspinają się po linach. Gdy nie znajdą, zwijamy się.
Na dachach są snajperzy! Sprzątnąć ich!
Johnny, wysadź ten transporter opancerzony! W dziesiątkę!
Szybko biegiem! Póki czysto!
Możemy ruszać, pułkowniku.
Tak jest! Pora stąd spierdalać, bracia!
Soap, Ghost, Gaz, złaźcie po murze! Spadamy stąd!
Soap, łap za linę, zbieramy się.
Spierdzielamy. O, nie miałem mikro włączonego, ale i tak w sumie nic nie mówiłem.
Ci dwaj to nasi.
To jest!
Rodolfo, bierz naszą ciężarówkę.
Przyjąłem!
Vaqueros, za mną! Rudy, widzimy się w domu!
Dajesz, pułkowniku, powodzenia!
Kapitanie, za mną!
Tak jest, gaz, prowadź!
Już! Ghost, Soap, jedziemy!
Skakuj! Gazu, gaz!
Shepard nas wykopał.
Wysłał Gravesa i cienie, żeby nas zabić i aresztować Los Vaqueros.
Wiemy o tym.
Laswell troszkę pokopał. I co o tym?
Prawda.
Dotarłam do ocenzurowanych tajnych danych o specjalnej operacji, wykonanej przez kompanię Cieni, na zlecenie generała Shepherda. Sprzedawali amerykańskie pociski balistyczne naszym sojusznikom walczącym z Rosjanami na Bliskim Wschodzie. Misja nie przebiegła zgodnie z planem.
Co tam przewozimy, Graves?
Jeśli ci powiem, to zginiesz.
W to nie wątpię.
Ta dostawa to bułka z masłem. Broń dla naszych przyjaciół. Wrócicie do bazy na śniadanie. Nie pękajcie, każdy z was dostanie jeszcze premię. Dajcie znać, jak wrócicie.
O tak?
Tak jest.
Tak.
Shepard czeka na raport sytuacyjny. Nie każcie mu czekać. Bez odbioru.
Trzy kontenery.
Kurwa, sporo tych bułek.
Pewnie są głodni. Cień dwa do dowódcy Złotego Orła.
Jak sytuacja, dwójka?
Trzy cienie wyjeżdżają z autostrady siedem Zulu. Żadnych problemów, dowódco.
Zrozumiano. Ładunek ma być dostarczony na czas. Nie zawiedźcie. Orzeł bez odbioru.
Nie zawiedźcie. Mówiłem, że to cholernie ważna sprawa.
Co to jest?
Trzy, tu Erikson. Co tam?
Mamy pojazd na drodze!
Chwila.
Graves, mamy przeszkodę. Sprawdzamy to.
Zajmijcie się tym. Nie opóźniajmy kolumny.
Zrozumiano.
Zwiad twierdził, że na trasie nie będzie wrogów. Mylił się. Ładunek wykryto, zanim dotarł na miejsce.
To co, będą dymy? To się dzieje dwa miesiące wcześniej.
Nie podoba mi się to.
Słaby ten jego arabski.
Dipalo, osłaniaj go.
Mhm.
Tak jest.
Już to widzę.
Musimy usunąć z drogi. Jak to się mówi?
Vance, Dipalo, pomóżcie mu.
Do chuja! Kontakt! Trzy, jeden, Palo!
Wiedziałem.
No to kurwa jest! Cofaj! Cofaj!
Do wszystkich jednostek! Kontakt z wrogiem! Jesteśmy pod ostrzałem! Mamy wiele ofiar!
Kontakt! Z tyłu!
Likwidować zagrożenie, cienie! Tu dowództwo Złoty Orzeł. Nie możecie stracić ładunku.
Uwaga! Uwaga na budynki!
Na dachu!
R P G!
Kurwa jest!
Potrzebujemy sił szybkiego reagowania. Odmawiam.
Ty, ale tak szczerze to nie powinni to przegrać, bo wtedy by się historia zmieniła.
Ty jesteś od pomocy. Napraw to.
Ruscy najemnicy! Co oni tu kurwa robią? Do wszystkich jednostek atakują nas rosyjscy najemnicy!
Powtórz, rosyjscy?
Wrogowie to Rosjanie!
Do diabła, Graves! Mówiłeś, że trasa jest...
Za dużo ich! Graves, potrzebne wsparcie!
Moi ludzie dostają łupnia! Potrzebne im wsparcie lotnicze! Graves, wiesz, że to niemożliwe!
Kurwa, wpadli!
I tak to nic nie da.
Rosjanie rozstrzelali cały oddział i przechwycili komunikaty cieni. Odkryli, że stał za tym Shepard. Rosja przekazała pociski Hasanowi. Shepard miał dobre intencje, ale transporty były nielegalne i nieoficjalne. Razem z Gravesem ukryli to. Kłamstwo jest zawsze gorsze od zbrodni. Prawie odkryliśmy prawdę, a oni nie zamierzali na to pozwolić. Skradziono trzy rakiety. Znaleźliśmy dwie. Hasan ma jeszcze jedną. I musimy ją znaleźć.
Pan to ukrył. Czemu?
Każdy ma swoje sekrety.
Dlaczego o tym nie wiedziałem?
No, przecież teraz już o tym wiesz, John.
Oto cholernie przydatne, generale. Dzięki. Lecz o dzień za późno. Brakuje rakiety. Zniknęły trzy. Mamy tylko dwie.
To może podążaj ich tropem i ogarnij sprawę.
A kto ogarnie pana, co?
Ze mną wszystko gra. Jestem patriotą, bronię ojczyzny.
Prędzej własnej dupy.
Robię to, co trzeba i nie bawię się w jakieś tam durne regulacje. Doskonale wiem, co jest najlepsze dla sprawy.
Pan chyba oszalał, generale.
Zapomniałeś, o co walczymy, John. Czynimy dobro za cenę zła. Jak nasramy, to zakopujemy. Tak to działa.
Tak. Lecz nie zakopujemy siebie nawzajem.
Skup się na walce z prawdziwym wrogiem. Musisz zmienić swoje nastawienie.
Musisz odwołać swojego cienia.
Gravesa? Tak. <laughs> To pies, który dostał kość i z całego serca nie radzę mu jej zabierać.
Ostatnia szansa na zmianę zdania.
Albo co?
Albo gdy go dorwę, wpadnę po ciebie.
Orale! Vaqueros! Chodźcie no tutaj!
Skupcie się. Odbijemy waszą siedzibę. Uwolnimy więźnia, a na koniec zabijemy Gravesa.
Kiedy?
Teraz! Uwaga, będziemy strzelać do naszych. Tutaj nie ma podziałów. Działamy jako zespół. Drużyna. Drużyna duchów. Dobrze cię widzieć, Simonie. Wchodzisz w to? Bierz maskę. Jeśli nie, zostaw.
Moi żołnierze znają ośrodek Fuerzas Especiales lepiej niż cienie. Będziemy mieć przewagę, ale uważajcie. Będą mieli się na baczności przez ucieczkę z więzienia. Dwie drużyny duchów zinfiltrują bazę. W pierwszej będą kapitan Price, Gaz, pilot i ja. W drugiej Ghost, Soap, Rudy i Los Vaqueros. Drużyna jeden użyje tuneli, żeby dostać się na pas i przejąć helikopter. Mój pilot poleci z kapitanem. Drużyna dwa będzie czekać, aż Price rozwali bramę wyjściową, co pozwoli nam przebić się do Gravesa. Podejrzewam, że będzie w sztabie. Chroniony przez najlepszych ludzi. Gaz i ja znajdziemy i zabezpieczymy Walerię. Drużyna dwa zlokalizuje Gravesa i go zabije. Cztery duchy w tunelu.
Przyjąłem. Kody nadal działają.
Zrozumiałem, jak sytuacja.
Drużyna duchów.
Kilometr od bramy z Soapem i Ghostem.
Rozumiem, powodzenia. Bez odbioru.
Nieźle, Alejandro. Gaz, idź za nim. Ruszamy.
Strzelać bez rozkazu.
Okej. Okej.
Uwaga!
Tak?
Byś se guza nie nabił, nie?
Chwila, słuchajcie.
To jest.
Pułapki.
Kurwa mać, Graves. Zobaczmy. Leci dym. Hm.
Ja pierdolę. Niezły tor przeszkód.
Musimy je wyłączyć.
Mhm.
Tak jest. Zrobione.
Dobra, dalej będzie tego więcej. Nasłuchuj. Ruchome lasery. Rury je blokują, możemy się prześlizgnąć. Rób swoje, Gaz.
Okej.
Gotowy.
Dalej będzie tego więcej.
Ruszamy.
Moi ludzie korzystali z tych tuneli. Mieliśmy tu manewry. Pamiętasz szkolenie, Vaquero?
Jak mógłbym zapomnieć, dowódco? Dobrze nas wyszkoliłeś.
Dobry z ciebie żołnierz. Kiedy będzie już po wszystkim, zrobimy grilla na moim ranczu. Upieczymy al pastor.
Moje ulubione żarcie.
Moje też.
Dobra. Dalej naprzód.
Widzisz drzwi? Skręć w lewo.
Nie jesteśmy tu sami.
Cienie.
Ilu ich jest?
Trzech. Weź gościa po prawej.
Dobry strzał.
Git.
Co za cholerny labirynt.
Dobrze, że macie mnie.
A gdzie czwarty?
Tędy.
Ej, ziomeczka straciliśmy. A, idzie, dobra.
Graves zostawił pułapki, ale nie zmienił szyfrów.
Nie spodziewali się nas.
Może się spodziewają, dlatego tak zostawili.
Co tam jest?
Tędy wejdziemy na powierzchnię.
Może być więcej ładunków.
Słyszycie to?
Rzuć dym gaz.
Poszedł.
Miałeś rację, kapitanie.
Za tobą.
Mhm. A ten kurwa skąd się tu wziął, menel? Dobra. Ciach.
Załatwione. Chodźmy.
Za mną. Prosto i w prawo.
Jeden typo kurna kanałów pilnował, serio?
Nie strzelać. Jesteśmy w samym środku bazy. Przejmiemy helikopter i wzbijecie się w powietrze, kapitanie. Za mną, gaz.
Idę. Tuż za tobą.
No, można na drabinie strzelać z pistoletu. To my w ciągu dnia się wbijamy do tej bazy? To jest. No w ciągu dnia się wbijamy.
Dwóch przy śmigłowcu. Załatwmy ich. Dobry strzał. Brawo sześć, helikopter jest wasz. Wzbijcie się i bądźcie w kontakcie radiowym.
Tak jest.
Alejandro, jak dobry jest twój pilot? Jaki jest szyfr?
sześć dwa siedem. Oby wciąż działał.
Bingo, wchodzimy.
Dobra, za mną. Duchy, jedynka jest w środku.
Rozumiem.
Okej.
Bierzmy go, sir. Do wszystkich. Jesteśmy w powietrzu, widzę was.
Tak jest, Brawo sześć. Dwójka zmierza do bramy. Oznaczymy cel i możecie atakować.
Graves pewnie okopał się w sztabie.
W środku się rozdzielimy, a śmigłowiec oczyści nam drogę.
Przegonimy cienie, znajdziemy Gravesa i go załatwimy. Zrozumiano?
Oczywiście, poruczniku.
Dawno gry nie skraszowało, nie?
Duchy, przygotować się do forsowania.
Soap, łap wskaźnik i oznacz Price'owi cele.
Tak jest. Mogę działać. Bramka ochrony jest po lewej.
Mamy tam cienie na straży.
To nasz cel.
Potrzebujemy tam wstępnego ostrzału.
Proszę o ostrzał! Oznaczono cel!
Widzę cel, rozpoczynamy ostrzał.
Dobry ostrzał, Brawo sześć.
Zrozumiano, znajdźcie Gravesa w sztabie. Alejandro, wykorzystaj chaos i przebij się do Valerii.
Za mną! Ruchy, ruchy! Jeśli Graves jest w sztabie, musimy go znaleźć.
Soap, tu Bravo sześć, gotowi udzielić wsparcia.
Cel oznaczony.
To pierdoli tam.
Potwierdzam, atakuję twój cel.
Tu chłop jak poleciał.
Ruchy są. Musimy znaleźć Gravesa w sztabie.
Dobra.
Jesteśmy gotowi do ostrzału. Czekamy na sygnał, Soap.
Strzelają do nas z K M-u pod wieżą, rozwalcie go.
Cel oznaczony do ostrzału!
Cel namierzony. Ognia.
Ale pierdolnie.
Miesza się
Nie mam jakiejś snajpy tu? Tu coś chyba było.
Widzę wroga.
Gotowi na ostrzał, Soap. Daj nam znak.
Cel oznaczony. Strzelaj bez rozkazu.
Namierzony. Zaczynam ostrzał.
Ile ty już razy pajacu w łeb dostałeś?
Widzę wroga.
Soap, masz wsparcie powietrzne w pogotowiu.
Proszę o ostrzał! Cel oznaczony!
Cel namierzony. Ognia.
Dobra, idźmy tam, bo przecież nie będziemy tu stali jak pizdy.
Przez koszary do głównego budynku. To sztab, tam powinien być Graves.
Jesteśmy gotowi do ostrzału. Czekamy na sygnał.
Ta wieża może być skrótem do sztabu.
Kurwa gosty, debilu jebany, po co podchodzisz pod celownik?
Soap, tu Bravo sześć. Gotowi udzielić wsparcia.
Co za dzban.
Ta wieża może być skrótem do sztabu.
Cel oznaczony, możecie walić!
Potwierdzam, atakuję swój cel.
We mnie nie jebnij. Tos, nie mogę się stąd wydostać. Okej.
Snajperzy na dachu. Soap, wezwij wsparcie.
Wzywam ostrzał! Cel oznaczony!
Namierzony, zaczynam ostrzał.
Wy se kurwa panowie jaja robicie ze mnie. Jakiś cieć tu jeszcze siedział.
To budynek Fuerzas Especiales. Graves może tam być.
Wciąż wisi tu wasza flaga.
I niech tak zostanie.
Dajcie jakąś broń inną.
Soap, sprawdź te drzwi.
Nic tu nie ma.
Zamknięte. Rudy, masz coś?
Ładunek wybuchowy.
Nieźle.
Możemy atakować cele w środku. Jeśli zobaczycie Gravesa, zdejmijcie go.
Hej, Rudy. Przykro mi z powodu twojej bazy.
Mnie też, bracie.
Odpalaj.
Trzy, dwa, jeden. Odpalam!
I kończymy odcinek. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Nie zapomnij też wejść do linku w opisie. Miłego popołudnia. Cześć.